Witam Państwa bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj z tematem od złożenia dokumentów do szczęśliwej rodziny, czyli jak wygląda procedura adopcyjna w praktyce. Kwestia przysposobienia w prawie polskim została uregulowana w dziale drugim Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Zgodnie z definicją słownikową za przysposobienie uznaje się akt prawny, na mocy którego obce dziecko zostaje przyjęte do rodziny, nabywa prawo do nazwiska i do dziedziczenia. Przysposobienie to trwała forma pieczy nad dzieckiem o charakterze zastępczym. W świetle prawa na skutek przysposobienia dziecko staje się dzieckiem osób przysposabiających. W rezultacie uzyskuje tym samym pełnię praw, które mają dzieci biologiczne, a więc zyskuje nazwisko, przysługują mu alimenty i prawo do dziedziczenia. Istnieją trzy rodzaje przysposobienia dziecka. Pełne, niepełne oraz pełne nierozwiązywalne, inaczej nazywane całkowite. W przypadku pełnego adopcja pełna jest najpowszechniejszą formą adopcji w Polsce. W jej wyniku pomiędzy przysposobionym a przysposabiającym powstaje taki sam stosunek, jaki występuje pomiędzy rodzicami i dziećmi. W praktyce wygląda to tak, że przysposobione dziecko zostaje pełnoprawnym członkiem rodziny adopcyjnej i nabywa wszystkie prawa oraz obowiązki, które wynikają z pokrewieństwa. Rodzice biologiczni zostają pozbawieni praw rodzicielskich, a ich więź z adoptowanym dzieckiem ulega całkowitej degradacji. Nie mają zatem żadnego kontaktu. Niepełne skutki tej adopcji są ograniczone. W skrócie można powiedzieć, że rodzic adopcyjny wchodzi na miejsce dotychczasowego rodzica. W pozostałym zakresie nic się nie zmienia. Ma to szczególne znaczenie w zakresie alimentacji oraz w kontekście dziedziczenia. Jeżeli chodzi o alimentację, to sytuacja zmienia się w następujący sposób. W pierwszej kolejności do alimentowania będzie zobowiązany przysposabiający, a dopiero w następnej kolejności rodzic naturalny. Gdy chodzi o dziedziczenie, zmiana polega na tym, że po przysposobionym dziedziczy przysposabiający, a nie rodzice naturalni. I ostatnie całkowite. Rodzic naturalny wyraża zgodę na przysposobienie dziecka w przyszłości bez wskazywania osób, które to dziecko mają przysposobić. Zgoda wyrażona przez rodziców ma przysposobienie całkowite. Nosi nazwę zgody blankietowej. Zgoda może być odwołana przez złożenie oświadczenia przed sądem opiekuńczym nie później niż przed wszczęciem postępowania o przysposobienie. Adopcja co do zasady jest rozwiązywalna. Wyjątkiem jest jedynie adopcja całkowita. Cel przysposobienia. Instytucja przysposobienia ma służyć małoletniemu i jeśli ma być przysposobione, to tylko dla jego dobra. Ma służyć temu, aby zastąpić dziecku brakujące środowisko rodzinne. Jak przyjmuje się w orzecznictwie oraz literaturze, celem przysposobienia ma być przyjęcie dziecka do rodziny i stworzenie mu warunków należytego rozwoju zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Przysposobienie dotyczy wyłącznie osób małoletnich.
W procesie adopcji najważniejsze jest dziecko. Rodzina jest wybierana dla niego, a nie na odwrót. Nie oznacza to jednak umniejszenia roli kandydatów na rodziców. Przygotowania do stworzenia nowej rodziny zawsze odbywają się z założeniem poszanowania obydwu stron procesu. Zaadoptować mogą tylko i wyłącznie małżonkowie wspólnie. Inne osoby, które w związku małżeńskim nie pozostają, nie mogą przysposobić wspólnie dziecka. Jeżeli chodzi o model przysposobienia, w Polsce występuje model sądowy, inaczej niekontraktowy przysposobienia. Do przysposobienia dochodzi tylko na mocy orzeczenia sądu. Orzeczenie ma charakter konstytutywny i jest skuteczne erga omnes. Ponadto ma charakter niemajątkowy. Nawet jeżeli adopcji by towarzyszyło jakieś świadczenie majątkowe, to z chwilą uprawomocnienia się tego orzeczenia ten, który świadczy, zawsze będzie mógł żądać zwrotu. Chociaż kto może przysposobić? Zgodnie z kodeksem rodzinnym i opiekuńczym przysposobić mogą tylko osoby, które mają pełną zdolność do czynności prawnych, posiadają kwalifikacje osobiste pozwalające w przyszłości na wywiązanie się z obowiązków rodzicielskich, uzyskały opinię kwalifikacyjną ośrodka adopcyjnego oraz świadectwo szkolenia organizowanego przez ten ośrodek. Jakie dokumenty są potrzebne? Życiorys, odpis aktu małżeństwa, w razie wcześniejszego rozwodu akt rozwodowy, odpis aktu urodzenia w przypadku rodziców niepozostających w związku małżeńskim, potwierdzenie stałego zameldowania, zaświadczenie o zatrudnieniu i dochodach, zaświadczenie z poradni uzależnień, zaświadczenie lekarskie o ogólnym stanie zdrowia z adnotacją, że wymienione osoby mogą opiekować się dzieckiem oraz badania dodatkowe, zaświadczenie lekarskie z poradni zdrowia psychicznego oraz opinie z miejsca pracy. Jeżeli chodzi o procedurę adopcyjną, w Polsce procedura adopcyjna trwa średnio 2 lata. Droga do przysposobienia wiedzie przez ośrodek adopcyjny. Odgrywa on istotną rolę zarówno na etapie przygotowania do adopcji, jak i w jej trakcie, a po zakończeniu całej procedury może udzielać rodzinie adopcyjnej potrzebnego wsparcia. W naszym kraju występuje brak jednolitych wymogów i kryteriów stosowanych podczas adopcji. W związku z tym praktyka różni się w poszczególnych ośrodkach. Liczba potencjalnych rodziców przewyższa liczbę dzieci z uregulowaną sytuacją umożliwiającą ich adopcję. Jeżeli chodzi o już etapy procedury adopcyjnej, przede wszystkim jest udanie się do jednego z ośrodków adopcyjnych w Polsce. Nie ma rejonizacji, choć w każdym województwie jest przynajmniej jedna taka placówka. Na tym etapie przyszli rodzice będą przez pracownika ośrodka pytani o motywy podjęcia decyzji adoptowania dziecka, czyli na przykład niemożność posiadania własnych biologicznych dzieci, zapewnienie sobie opieki na starość, chęć stworzenia rodziny dla dziecka porzuconego. Kandydaci na rodziców przedstawiają swoje preferencje dotyczące dziecka, na przykład czy ma to być niemowlę, czy ma to być dziecko zdrowe, bez obciążeń genetycznych. Następnie jest rejestracja kandydatów na rodziców w ośrodku adopcyjnym. Pracownik ośrodka opowiada szczegółowo o przebiegu procesu adopcyjnego, prosi o wypełnienie ankiety z podstawowymi danymi i zakłada teczkę, w której gromadzone będą od tej pory wszystkie dokumenty potrzebne do pomyślnego zakończenia procedury przysposobienia dziecka.
Następnie jest to proces kwalifikacyjny. Służy on poznaniu małżonków, panującej między nimi więzi i przygotowaniu ich do roli przyszłych rodziców. Pracownicy ośrodka adopcyjnego nie rozmawiają z pracodawcami małżonków, sąsiadami ani rodziną. Wizyta domowa pracowników ośrodka nie jest inspekcją, jest to takie sprawdzenie warunków dla rozwoju dziecka i zachowania przyszłych rodziców w ich naturalnym środowisku życia. Wizyta jest zawsze wcześniej zapowiedziana. Następnie jest wydanie opinii o rodzicach przez komisję kwalifikacyjną. W skład tej komisji kwalifikacyjnej wchodzą pracownicy ośrodka adopcyjnego, psycholog, lekarz, prawnik, a w ośrodkach wyznaniowych także duchowny. Następnie jest przedstawienie dziecka przyszłym rodzicom. Jeśli opinia komisji kwalifikacyjnej jest pozytywna, wtedy przyszłym rodzicom przedstawia się dziecko, najpierw za pośrednictwem dokumentacji, a dopiero potem na żywo. Zwykle proces adopcyjny trwa 9 miesięcy, a więc jest zaplanowany tak, by przypominał naturalną ciążę. Rzadko kiedy proces przysposobienia dziecka wydłuża się do ponad roku. Następnie są comiesięczne spotkania rodziców z dzieckiem. Mają one na celu lepsze poznanie dziecka i zbudowanie między nim a przyszłymi rodzicami duchowej więzi. Następnie potwierdzenie przez rodziców chęci adoptowania przedstawionego im dziecka. Opiekun prawny dziecka prosi sąd o zgodę na zmianę miejsca pobytu dziecka, wskazując na adres preadopcyjny. Następnie złożenie do sądu rodzinnego wniosku o adopcję wraz z kompletem dokumentów. W czasie oczekiwania na rozprawę adopcyjną kurator sądowy oraz pracownik placówki adopcyjnej odwiedzają przyszłych rodziców w celu zbadania, jak małżeństwo sobie radzi z opieką nad dzieckiem. Rozprawa w sądzie o przysposobienie dziecka. Sędzia pyta jeszcze raz o pewność decyzji adoptowania dziecka i prosi pracowników ośrodka o przedstawienie opinii na temat kandydatów. Po orzeczeniu zgody na adopcję potrzeba 3 tygodni, aby postanowienie się uprawomocniło. I ostatnia jest wizyta w Urzędzie Stanu Cywilnego w miejscu urodzenia dziecka. Rodzice otrzymują nowy odpis aktu urodzenia dziecka z ich nazwiskiem i zapisem, że to oni są jego rodzicami. Jeżeli chodzi o warunki, które musi spełnić przysposobiony, no to dziecko musi być małoletnie, żeby było przysposobione. Nie można orzec przysposobienia po śmierci dziecka. Jeżeli dziecko umrze, to takie postępowanie musi być umorzone. Oraz zgoda małoletniego na przysposobienie. Dotyczy tych małoletnich, którzy skończyli 13 lat. Jeśli nie skończył, to mówi się o tym, że powinien zostać wysłuchany, jeżeli jest w stanie pojąć znaczenie przysposobienia. Jednak ustawodawca wprowadza pewien wyjątek od tej zasady, że dziecko musi wyrazić zgodę. Pierwszy wyjątek jest wtedy, gdy dziecko nie jest zdolne do wyrażenia zgody na przysposobienie, na przykład z powodu choroby. Druga sytuacja jest wtedy, gdy dziecko jest przekonane, że pochodzi od tych osób, które chcą przysposobić. Następnie warunki, jakie musi spełnić przysposabiający, czyli adoptujący. Przysposabiający musi być osobą starszą od osoby przysposobionej, musi ich dzielić odpowiednia różnica wieku. Chodzi o różnicę naturalną, która naturalnie występuje pomiędzy rodzicami a dziećmi. Mówi się, że to powinno być 18 lat. Osoba, która chce przysposobić, musi mieć pełną zdolność do czynności prawnych.
Osoba, która tej pełni nie ma, nie może wykonywać władzy rodzicielskiej oraz osoba, która chce przysposobić, musi ukończyć wymagane szkolenie organizowane przez ośrodek adopcyjny i uzyskać świadectwo uzyskania szkolenia. Ten ośrodek wydaje ponadto opinię na temat przysposabiającego. I już na koniec rozwiązanie adopcji. A kodeks rodzinny zakłada taką możliwość. Decyduje o tym sąd wyłącznie z ważnych powodów, ale nie jeśli miałoby to spowodować, że ucierpi dobro małoletniego dziecka. Rozwiązania mogą żądać zarówno rodzice adopcyjni, jak i przysposobione przez nich dziecko. Może to też zrobić prokurator. Orzekając rozwiązanie stosunku adopcji, sąd może stosownie do okoliczności utrzymać w mocy wynikające z niego obowiązki alimentacyjne. O ważnych przyczynach rozwiązania adopcji można mówić wówczas, gdy wspomniane przyczyny spowodowały trwały i zupełny rozkład stosunku adopcyjnego. Dziękuję bardzo za uwagę.